Cześć, pamiętacie Takenoko, tę grę z małą pandą, którą ostatnio recenzowałam? Tym razem chciałabym Wam pokazać Tokaido. Jest to gra tego samego autora, Antoine Bauzy, autora, który rzeczywiście robi niesamowite gry rodzinne. W Tokaido wcielamy się w podróżników podróżujących po Japonii, zbieramy pamiątki, spotykamy niezwykłe osoby, robimy zdjęcia, kosztujemy nowych smaków. Tokaido jest grą absolutnie wyjątkową, bo mimo że oczywiście chodzi o to, żeby wygrać, chodzi o to, żeby zdobyć jak najwięcej punktów, to jest grą absolutnie taką płynącą swoim rytmem, relaksującą. Przede wszystkim jest przepięknie wykonana. W pudełku znajdziemy niezwykle piękną planszę z symbolicznie zaznaczoną podróżą z Kyoto do Edo. Mnóstwo elementów, między innymi fragmenty panoramy, którą zbieramy w trakcie naszej podróży, a która układa się w zdjęcie. Jak dokładnie poruszamy się o planszy, o tym opowie nasz ekspert z laboratorium zasad.
Witam w Laboratorium Zasad. Dzisiaj będziemy rozmawiać o grze Tokaido. Tokaido będziemy grać przez całą podróż od Kyoto aż do Edo i w zależności od tego, jakie będziemy wykonywać ruchy, w jakich miejscach będziemy stawać, tam będziemy zbierać punkty. Gra dzieli się na takie cztery charakterystyczne etapy, które kończą się zawsze wizytą w gospodzie. Przed grą każdy z graczy losuje dwie postaci, jedną z nich wybiera, ona określa, z jaką ilością pieniędzy zaczyna oraz jaką ma specjalną zdolność. Ruch zawsze wykonuje gracz, który jest ostatni i on może ruszać tak długo, jak jest ostatni, aż w końcu przeskoczy przedostatniego gracza i wtedy jest to kolej gracza przedostatniego. I w jakich miejscach możemy stanąć? Są to miejsca, w których wioski, w których zbieramy pamiątki, takie czarne karty i zbierając różne pamiątki dostajemy coraz więcej punktów. Są to źródła geotermalne, które dają dwa bądź trzy punkty, spotkania, które dają nam różne dodatkowe akcje. Mogą to być zbieranie panoram, w trakcie których będziemy zbierać coraz więcej dodatkowych punktów i kto zdobędzie pierwszy poszczególne panoramy, a jest ich trzy, dostanie też dodatkowe punkty. Mogą być to miejsca, w których dostaniemy dodatkowe pieniądze, albo świątynia, w których wydajemy pieniądze. Za co również dostajemy punkty w zależności od tego, ile pieniędzy na to przekazaliśmy. Oraz gospody. Kiedy stajemy w gospodzie, musimy czekać, aż dojdą do nas pozostali gracze i wtedy kupujemy tam różne potrawy. One zawsze kosztują dość dużo pieniędzy, dają też dużo punktów. Nie wolno kupować takich samych potraw. Na koniec gry jeszcze sprawdzamy, kto zdobył najwięcej pamiątek, najwięcej źródeł termalnych odwiedził, miał najwięcej spotkań, kupił najdroższe potrawy. Te oso- te osoby dostają dodatkowe punkty. Na koniec gry sprawdzamy, kto zdobył najwięcej punktów i ta osoba wygrywa. I to wszystko, jeżeli chodzi o zasady Tokaido. Dziękuję bardzo.
Tokaido to gra dla od dwóch do pięciu osób. Przy dwóch graczach jest dosyć schematycznie, gra nabiera rumieńców od trzech graczy w górę. Jest naprawdę relaksująca, odprężająca, rozgrywka trwa około czterdziestu pięciu minut. To wspaniała gra rodzinna, e, która spodoba się na pewno e, mamie, cioci, babci. Odpręża, relaksuje jak spacer po japońskim ogrodzie. Tokaido jest przepięknie wykonane, z dbałością o każdy szczegół, trzeba przyznać, aczkolwiek w moim egzemplarzu już po kilku rozgrywkach e, plansza zaczęła się rozwarstwia-, rozwarstwiać, co przy grze za sto trzydzieści złotych e, nie powinno się wydarzyć. Do gry wydano już dodatek, w który jeszcze nie grałam. E, jestem jego bardzo ciekawa, jeżeli już graliście, koniecznie dajcie znać. Arigato!